Tu jest jego super oko rozpłodowe.
Witajcie koledzy, znowu super ogier na sprzedaż. Super rozpłodowiec Desmeth-Matthijs.
Fajnie stoi.
Desmeth-Matthijs wygrał w swojej karierze pół miliona euro na nagrodach
Obserwuje nas. Bardzo mądry gołąb. Pozdrowienia i do usłyszenia.
w lotach. Był to szpec w średnich i bardzo dalekich lotach.
Czysta krew. Po oryginałach pana Millera.
Mam oryginały od pana Millera. Prowadzę je w czystej krwi.
Pięknie się prezentuje, prosto z mojego rozpłodu.
To już jest rzadko, z tej gołębi już nie ma w ogóle w żadnym innym gołębniku, tylko u Kulbackich.
On jest zero osiemnastego roku, ma ale obrączka zero trzynastego roku na adresówce.
Zapraszam Was do współpracy, tak samo jak moje ferbarty u kilku mistrzów Polski, tak samo Desmet i Kraki i Szeleńcy.
Desmet Matthijs wygrał w swojej karierze pół miliona euro w nagrodach. Witam na nowym filmie, przyjaciele. Pozdrowienia. Pokaż im te palmy fajne. To jest fajne, nie? Widzisz te nasiona, co tam byli?
My Pigeon Life. Welcome to my new video.
Hello my friends in Middle East. These are my Naturproduct here. One part.
Witajcie koledzy, na sprzedaż mam dzisiaj czystego Desmeth-Matthijs po oryginałach pana Millera. Na super oku rozpłodowym. Jest to gołąb z mojego rozpłodu. Na starszej obrączce, on jest z roku zero osiemnaście, a obrączka ma zero trzynastego roku, numer siedem dziewięć czterdzieści. I adresówka. Stara szczep Desmeth-Matthijs. Desmeth-Matthijs wygrał w swojej karierze razem pół miliona euro na nagrodach w lotach gołębi. Są to jeszcze stare szczepy Millera. Średnio i dalekodystansowe. Patrzcie, jak się fajnie świeci ten gołąb. Jaka zdrowość. Co superowego. Witalność. Jak mądrze patrzy mój super rozpłodowiec.
Jeżeli jesteś zainteresowany, od razu zadzwoń na telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście. Mogę też do niego poszukać samiczki do rozpłodu. Kilka samic, trzy cztery sztuki. Jajka podkłada spod swoje i w ciągu sezonu może szybciej znaleźć tą złotą parę. Razem z gołębiami też pomagam w lotach i mam najlepsze produkty dla zwierząt. Nie tylko dla gołębi, ale dla wszystkich zwierząt. Od razu działają. Super rzeczy. Mocne. To musi od razu działać. Loty, między lotami jest krótki czas do regeneracji. To muszą być produkty, które od razu widać efekt. Pierwsza kuracja se zaczyna ASCAPILARCOCCI na robaki, kokcydie, grzyby, w ogóle na trawienie, strasznie pobudza to organizm. Rano dajesz ASCAPILARCOCCI, już za parę godzin widzisz rezultaty. Gołębie normalnie wybuchają w gołębnikach. Tak oby by ktoś ci je pozamieniał w gołębniku. Później śmietanka, moje magiczne mleko, titanium, species bakteria, to są żywe bakterie w proszku, titanium, żywe bakterie w płynie, bardzo ważne. Grzyby, mam kilka gatunków grzybów. Wszystko się daje przez karma razem z titanium. Smoła, diesel, omega, super koncentraty witaminowe i mój sławny produkt kamikaze. Doping, naturalny doping, a działa bardzo dobrze. Gołębie nie są w ogóle z lotu zmęczone. Jeden dzień przed wkładaniem i dzień po locie lub dwa dni po locie, zależy jakie trudne, ciężkie loty, lub dwa dni przed wkładaniem można też dać kamikadze zawsze z samego rana. Gołąb jest richtig naładowany, z lotu jak przyjdzie nie jest w ogóle zmęczony. I nowy produkt, kąpiel życia, żeby się pozbyć tych wszystkich grzybów na skórze u gołębi, piórojadów i, i różnych kakalaków, które męczą te gołębie.
To jest bardzo ważne. Gołąb musi się do porządku wyspać. Wtedy jego cała siła idzie w lot i w regenerację. A jak go ktoś męczy w nocy, gryzie, drapie się, to z tego nigdy nic nie będzie. Kąpiel życia można też pryskać w gołębniku, dezynfekować gołębnik cały tym. Wtedy się pozbędziesz tych różnych piórojadów, które się chowią w tych szparach w gołębniku. Ten samczyk jest na sprzedaż. Więcej informacji na telefon. Patrzcie, jaki piękny. Coś superowego. Patrz, jak się świeci. To jest jego piękne upierzenie. Pozdrowienia i do usłyszenia. Cześć koledzy. Bye my friends. Przemek from Germany.
Jakie fajne palmy. Butia. So, guckt euch das an. Bananen. Baby-Bananen. Ist das nicht toll? Boah, wie dick das ist. Und hier sind die Früchte. Owoce, a tu jest ten kwiat. No wiesz, jak fajnie.